Witam, witam serdecznie moi drodzy, z tej strony Raptor i zapraszam was do kolejnego materiału związanego z ciekawostkami i różnymi mitami w Wiedźminie trzecim. Dziś przyjrzymy się takim trochę skelligijskim ciekawostkom, głównie spędzimy właśnie nasz wspólny czas na Skellige, aczkolwiek udamy się oczywiście także na stały ląd. Pierwsza ciekawostka, którą dziś dla was przygotowałem, pierwszą ciekawostką jest ten wielki okręt, który możecie już widzieć. Jest to zdecydowanie największa konstrukcja pływająca, którą tutaj, no pływająca, jak na razie to ona się nie nadaje za bardzo do pływania i nie będzie nadawała po tych dziurach, które już widać w kadłubie. No ale jest to zdecydowanie największy okręt, jaki widziałem w tej grze. No i jeszcze ewentualnie króla Redanii, Radowida V Srogiego. Może się troszkę z nim równać, ale tamten to jest raczej taki bardziej pokazowy i on bardziej mi przypomina statek gibski z dawnych czasów. Sam okręt, który w tej chwili widzicie, jest budowany z myślą o tym, aby gigant, na którego musimy tutaj polować na Skellige, mógł schronić się w tym okręcie i później walczyć na nim podczas Ragnaroku. Więc no tutaj jest on właśnie po to budowany. W środku tego okrętu jest też taka ciekawostka, możemy znaleźć takiego troszkę zwariowanego starca, a wszystko tak czy tak będzie możliwe do zobaczenia w jednym z questów pobocznych. Akurat no, ja się natknąłem na ten statek przypadkowo, ale i tak wszystko można później zobaczyć w questie pobocznym. Swoją drogą, jak właśnie sobie tak chodziłem i gdy znalazłem ten statek, natknąłem się na coś takiego. <laughs> Nie wiem, co to ma w ogóle być. Znaczy, oczywiście widać, co to jest. Koleś nabity na pal na drzewo, takie złamane, ale tak się zastanawiałem, jak on tam wlazł, nie wiem, czy chciał się przed czymś schronić, wspiął się i się, nie wiem, coś, nie wiem, zahaczył i się przewrócił na plecy i się nadział sam, czy ktoś go tam nadział, a może syreny go porwały i rzuciły na to drzewo, nie wiem, ale to jest dosyć trochę takie <laughs> śmieszne. No, ale i przykre dla tego kogoś. Zostając jeszcze na Skelligach,
Przeproś, to cię oszczędzę.
Zostaniesz?
Tu na dłużej? Witaj, białowłosy.
Zostając jeszcze na wyspie Skellige, na jednej z tych mniejszych wysp możemy natknąć się na taką arenę pod takim większym drzewem
Mam nieco trudne. Nie sprawdzałem jeszcze naprawdę nie
No proszę, jak ci się udało to zdobyć?
na wzgórzu. I na tej arenie będzie tam stała taka kobieta.
Takiego.
I od tej kobiety dostaniemy takie zadanie, aby odnaleźć jej miecz, to wtedy się z nami zmierzy, bo jak
Wystarczyło wstrzymać oddech, wcisnąć ręczy, machać rękami i nogami.
Mocny w gębie.
dotąd nie przegrała żadnego pojedynku i pokonuje wszystkich i szuka godnego rywala.
Zobaczmy, czy i na ubitej ziemi taki hardy będziesz.
No i jak już przyniesiemy jej ten miecz, oczywiście zgodzi się z nami
Jestem gotowy.
Zaczynajmy więc.
walczyć. I gdy już ją tam pokonamy, to właśnie mówi nam, że tak naprawdę sobie przyrzekła, czy tam jakiejś bogini, już teraz nie pamiętam, że odda się tak naprawdę tylko w ręce wojownika, który ją pokonał.
Niech Freja zwycięży.
I dlatego po prostu do tego czasu w ogóle z nikim nie była, ponieważ nikt nie mógł jej pokonać. I gdy właśnie sobie tak z nią walczyłem i robiłem dla niej tego questa, to sobie przypomniałem o jednym z filmów, teraz już wiem, jaki to jest tytuł, bo dosyć długo go szukałem, Pierścień Nibelungów, czy jakoś tak.
Nie dziwię się, że trudno ci było znaleźć godnego przeciwnika.
To jest ten film, gdzie na początku facet był kowalem, a czy kowal wychowywał takiego dzieciaka, zresztą on też tam był jakby kowalem.
Ale w końcu znalazł się. Gdzie się tego nauczyłeś?
Meteoryt spadł, koło tego meteorytu właśnie on tam poszedł, wykuł sobie z niego miecz.
Pewnie słyszałaś o tym miecze.
Przy tym meteorycie także znalazła się też taka jakby no, piękna
Mógł być ale mówić nie chcę.
Naprawdę to nie jest żadna tajemnica.
wojowniczka. I właśnie tam też wiem, że coś było w tym filmie, coś takiego, że ta kobieta właśnie też odda się tylko temu, kto ją pokona w walce, bo też była
W takim razie może mi opowiesz o tym później. Przy miodzie w jakimś bezpiecznym miejscu.
Zobaczymy się w karczmie?
taka niezwyciężona. Tylko tam chyba było coś w stylu, że w walce na piki, czy coś w tym stylu, już teraz nie pamiętam.
Tam jest za głośno. Możesz przyjść do mnie, mieszkam w Harwicie. Bardzo ci.
Ale to jest taka właśnie ciekawostka, no mam wrażenie, że to jest właśnie nawiązanie do tego filmu, bo no, to jest bardzo właśnie zbliżone.
Do zobaczenia.
Okej, teraz opuszczamy Skellige, teraz udamy się do Velen. Tutaj, gdzie jestem, jest to no, gdzieś dół mapy, te bagna wszystkie. I to miejsce jest dosyć specyficzne, ciekawe, przez to, że jest tu mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo stosów ciał. Naprawdę sam się zastanawiam, jakim cudem tam, ja wiem, że tu panuje wojna i w ogóle, ale skąd na bagnach, na takim zadupiu, gdzie tu nie widziałem za bardzo jakiegoś no, pola bitewnego, skąd tu się wzięło aż tyle ciał? Tych ciał tu są po prostu tysiące, podejrzewam, po tych stosach. No i druga kwestia tego, oczywiście, że jest tu pełno tych różnych upiorów, ale w dzień te stosy się nie palą. Ale gdy przychodzi nagle noc, bo właśnie przyszedłem tam w dzień, przyszła noc i nagle stosy same z siebie się zapaliły. To też jest dosyć dziwne moim zdaniem. No, tak jak wspomniałem, teraz no, nie zaznaczyłem sobie na mapie, gdzie to jest. To jest dół Velen, więc to tam bez problemu można sobie znaleźć. I właśnie wydało mi się to dosyć ciekawe i intrygujące, że tu jest naprawdę aż tyle stosów tych ciał.
Okej, kolejna ciekawostka znajduje się bardzo blisko. Zresztą tutaj widzicie, to z tymi trupami było tak na dole, jak widzieliście na tej mapie, dosłownie pode mną. A teraz jesteśmy niedaleko Mysiej Wieży, którą prezentowałem wam w pierwszym odcinku. Jest to taka malutka wysepka na środku tego, no, jeziora. I co mnie właśnie zaciekawiło, to to, że właśnie oprócz tego, że na tej malutkiej wysepce są takie ruiny, dosyć widać potężnego budynku, to pod tą wyspą jest pełno właśnie zatopionych ruin. I no też wydało mi się to naprawdę dosyć ciekawe, czy ta wysepka była większa i została podtopiona, czy to zostało wszystko rozwalone, a ten budynek był po prostu wyższy. No nie wiem, jak to było, aczkolwiek coś mi się zdaje, że w tylu ruinach, które leżą na dnie, sądzę, że to po prostu mogło być naprawdę większy budynek. Sądzę, że nawet jakiś kościół, bo jakoś tak no, te budowle, te ściany mi tak coś się tylko z tym kojarzą. Zresztą w tamtym okresie wszystko z cegieł budowano. A i też jest kwestia tego, że wszystkie te bagna powstały przez to, że tutaj został ten teren jakoś zalany, po prostu poziom wód się na tyle podniósł, że i wiele budynków zostało zniszczonych i powstały tak bagna. No nie wiem, można tutaj sobie spekulować, ale na pewno jest to dosyć takie ciekawe miejsce, które znalazłem. Ostatnia już taka mini ciekawostka znajduje się w jednym także z questów, aczkolwiek to jest taka no już na siłę dosłownie ja to chciałem znaleźć, ponieważ taka stara kobieta chciała dać mi wyzwanie, abym mógł wejść pod takie drzewo, mniejsza, nie będę tutaj spoilerował. No i właśnie gdy opisywała tą monetę, opisała ją, że na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki. No i zaciekawiła mnie nagle ta falka. O co tutaj chodzi? To nie jest nawiązanie do jakiegoś tam innego filmu, opowiadania czy coś takiego. Falka to jest postać występująca właśnie w uniwersum Sapkowskiego. I z tego, co wyczytałem, była to jakaś córka króla Redanii i była ona właśnie rebeliantką, jakieś tam rebelię jakąś wzniosła. I znalazłem też cytat z książki, który właśnie potwierdza tutaj to słowa tej staruszki. Krew na twoich rękach, Falka, krew na twojej sukience, płoń, płoń, Falka, za twe zbrodnie, spłoń i skonaj w męce. Pewnie dlatego też wspomniała o tym, że właśnie na rewersie płonie falka. To podejrzewam jest takie nawiązanie. Ale no to już jest takie nawiązanie, ciekawostka typowo w samej grze, nie nawiązująca poza jakby to uniwersum. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do komentowania, lajkowania i do zostawienia suba. Ja już się z wami żegnam, pozdrawiam, narka.
Ok, teraz opuszczamy Skellige, teraz udamy się do Velen. Tutaj, gdzie jestem, jest to no, gdzieś dół mapy, te bagna wszystkie. I to miejsce jest dosyć specyficzne, ciekawe, przez to, że jest tu mnóstwo, ale to naprawdę mnóstwo stosów ciał. Naprawdę sam się zastanawiam, jakim cudem tam, ja wiem, że tu panuje wojna i w ogóle, ale skąd na bagnach, na takim zadupiu, gdzie tu nie widziałem za bardzo jakiegoś no, pola bitewnego, skąd tu się wzięło aż tyle ciał? Tych ciał tu są po prostu tysiące, podejrzewam, po tych stosach. No i druga kwestia tego oczywiście, że jest tu pełno tych różnych upiorów, ale w dzień te stosy się nie palą. Ale gdy przychodzi nagle noc, bo właśnie przyszedłem tam w dzień, przyszła noc i nagle stosy same z siebie się zapaliły. To też jest dosyć dziwne moim zdaniem. No, tak jak wspomniałem, teraz no, nie zaznaczyłem sobie na mapie, gdzie to jest. To jest dół Velen, więc to tam bez problemu można sobie znaleźć. I właśnie wydało mi się to dosyć ciekawe i intrygujące, że tu jest naprawdę aż tyle stosów tych ciał. Okej, kolejna ciekawostka znajduje się bardzo blisko. Zresztą tutaj widzicie, to z tymi trupami było tak na dole, jak widzieliście na tej mapie, dosłownie pode mną. A teraz jesteśmy niedaleko Mysiej Wieży, którą prezentowałem wam w pierwszym odcinku. Jest to taka malutka wysepka na środku tego no, jeziora. I co mnie właśnie zaciekawiło, to to, że właśnie oprócz tego, że na tej malutkiej wysepce są takie ruiny, dosyć widać potężnego budynku, to pod tą wyspą jest... Witam, witam serdecznie moi drodzy, z tej strony Raptor i zapraszam was do kolejnego materiału związanego z ciekawostkami i różnymi mitami w Wiedźminie trzecim. Dziś przyjrzymy się takim trochę skelligijskim ciekawostkom, głównie spędzimy właśnie nasz wspólny czas na Skellige, aczkolwiek udamy się oczywiście także na stały ląd. Pierwsza ciekawostka, którą dziś dla was przygotowałem, pierwszą ciekawostką jest ten wielki okręt, który możecie już widzieć.
Jest to zdecydowanie największa konstrukcja pływająca, którą tutaj, no pływająca, jak na razie to ona się nie nadaje za bardzo do pływania i nie będzie nadawała po tych dziurach, które już widać w kadłubie. No ale jest to zdecydowanie największy okręt, jaki widziałem w tej grze. No i jeszcze ewentualnie króla Redanii, Radowida V Srogiego. Może się troszkę z nim równać, ale tamten to jest raczej taki bardziej pokazowy i on bardziej mi przypomina statek egipski z dawnych czasów. Sam okręt, który w tej chwili widzicie, jest budowany z myślą, z pełno właśnie zatopionych ruin. I no też wydawało mi się to naprawdę dosyć ciekawe, czy ta wysepka była większa i została podtopiona, czy to zostało wszystko rozwalone, a ten budynek był po prostu wyższy. No nie wiem, jak to było, aczkolwiek coś mi się zdaje, że w tylu ruinach, które leżą na dnie, sądzę, że to po prostu mogło być naprawdę większy budynek. Sądzę, że nawet jakiś kościół, bo jakoś tak no, te budowle, te ściany mi tak coś się tylko z tym kojarzą. Zresztą w tamtym okresie wszystko z cegieł budowano. A i też jest kwestia tego, że wszystkie te bagna powstały przez to, że tutaj został ten teren jakoś zalany, po prostu poziom wód się na tyle podniósł, że i wiele budynków zostało zniszczonych i powstały tak bagna. No nie wiem, można tutaj sobie spekulować, ale na pewno jest to dosyć takie ciekawe miejsce, które znalazłem. Ostatnia już taka mini ciekawostka znajduje się w jednym także z questów, aczkolwiek to jest taka no już na siłę dosłownie ja to chciałem znaleźć, ponieważ taka stara kobieta chciała dać mi wyzwanie, abym mógł wejść pod takie drzewo, mniejsza, nie będę tutaj spoilerował. No i właśnie gdy opisywała tą monetę, opisała ją, że na rewersie płonie falka, dlatego nazywają ją Orenem Mącicielki. No i zaciekawiła mnie nagle ta falka. O co tutaj chodzi? To nie jest nawiązanie do jakiegoś tam innego filmu, opowiadania czy coś takiego. Falka to jest postać występująca właśnie w uniwersum Miecz, to wtedy się z nami zmierzy, bo jak dotąd nie przegrała żadnego pojedynku i pokonuje wszystkich i szuka godnego rywala. No i jak już przyniesiemy jej ten miecz, oczywiście zgodzi się z nami walczyć. I gdy już ją tam pokonamy, to właśnie mówi nam, że tak naprawdę sobie przyrzekła, czy tam jakiejś bogini, już teraz nie pamiętam, że odda się tak naprawdę tylko w ręce wojownika, który ją pokonał. I dlatego po prostu do tego czasu w ogóle z nikim nie była, ponieważ nikt nie mógł jej pokonać. I gdy właśnie sobie tak z nią walczyłem i robiłem dla niej tego questa, to sobie przypomniałem o jednym z filmów, teraz już wiem, jaki to jest tytuł, bo dosyć długo go szukałem, Pierścień Nibelungów.
Nie dziwię się, że tak dziwnie znaleźć godnego przeciwnika.
Czy jakoś tak. To jest ten film, gdzie na początku facet był kowalem, Znaczy kowal wychowywał takiego dzieciaka, zresztą on też tam był jakby kowalem. Meteoryt spadł, koło tego meteorytu właśnie on tam poszedł, wykuł sobie z niego miecz.
Nie słyszałaś o tym miejscu.
Przy tym meteorycie także znalazła się też taka jakby no, piękna wojowniczka.
To nie jest żadna tajemnica.
I właśnie tam też wiem, że coś było w tym filmie, coś takiego, że ta kobieta właśnie też odda się tylko temu, kto ją pokona w walce, bo też była taka niezwyciężona.
Zobaczymy się w karczmie?
Tylko tam chyba było coś w stylu, że w walce na piki, czy coś w tym stylu, już teraz nie pamiętam. Ale to jest taka właśnie ciekawostka, no mam wrażenie, że to jest właśnie nawiązanie do tego filmu, bo no, to jest bardzo właśnie zbliżone.
Do zobaczenia.
O tym, aby gigant, na którego musimy tutaj polować na Skellige, mógł schronić się w tym okręcie i później walczyć na nim podczas Ragnaroku. Więc no tutaj jest on właśnie po to budowany. W środku tego okrętu jest też taka ciekawostka, możemy znaleźć takiego troszkę zwariowanego starca, a wszystko tak czy tak będzie możliwe do zobaczenia w jednym z questów pobocznych. Akurat no, ja się natknąłem na ten statek przypadkowo, ale i tak wszystko można później zobaczyć w questie pobocznym. Swoją drogą, jak właśnie sobie tak chodziłem i gdy znalazłem ten statek, natknąłem się na coś takiego. <laughs> Nie wiem, co to ma w ogóle być. Znaczy, oczywiście widać, co to jest. Koleś nabity na pal, na drzewo, takie złamane, ale tak się zastanawiałem, jak on tam wlazł, nie wiem, czy chciał się przed czymś schronić, wspiął się i się, nie wiem, coś, nie wiem, zahaczył i się przewrócił na plecy i się nadział sam, czy ktoś go tam nadział, a może syreny go porwały i rzuciły na to drzewo, nie wiem, ale to jest dosyć trochę takie <laughs> śmieszne. No, ale i przykre dla tego kogoś. Zostając jeszcze na Skelligach,
Przeproś, to cię oszczędzę.
Zostaniesz tu na dłużej? Witaj, biało.
Zostając jeszcze na wyspie Skellige, na jednej z tych mniejszych wysp możemy natknąć się na taką arenę pod takim większym drzewem
Mam niezłą służbę, dziewczyna. Sprawdzałem jeszcze naprawdę nie
No proszę.
na wzgórzu.
Jak ci się udało to zdobyć?
I na tej arenie będzie tam stała taka kobieta.
Takiego.
I od tej kobiety dostaniemy takie zadanie, aby odnaleźć jej
Wystarczyło wstrzymać oddech i synchronicznie machać.